Cześć wszystkim, z tej strony Igor z kanału K P Football. Dzisiaj z Grzesiem zrobimy sobie taki trening ogólnorozwojowy, taki można powiedzieć, że dla młodego piłkarza. I też będziecie mogli go sobie wykonać w domu, na podwórku, gdzieś na boisku albo na orliku jakimś.
No, w domu niekoniecznie.
No w domu zależy, kto jaki ma dom, więc zapraszam do oglądania.
Pamiętajcie, żeby zawsze się dobrze rozgrzać przed treningiem i tutaj macie taką krótką wstawkę. Jak zrobiliście sobie już rozgrzewkę, tutaj możecie się jeszcze dogrzać.
Okej, pokrótce wytłumaczę Wam zasady, o co chodzi w tym naszym... O co wytłumaczę Wam ćwiczenia, jakie będziemy wykonywali. Więc zaczynamy od naszej drabinki, która jest tutaj. Piękna, żółto-czarna drabinka. Zaczynamy od skipu, różne ćwiczenia, tak żeby poćwiczyć pracę nóg i skoordynować ją z pracą rąk. Później przechodzimy na niebieskie pachołki i robimy przeskoki z jednej nogi na drugą. Dwa razy na stronę. Bierzemy piłkę, robimy slalom. Po slalomie uderzamy piłkę i teraz, Grzesiu, co robimy później po strzale?
Potem jak ktoś nie robi tego ćwiczenia, mówi ym, kolor jednego z pachołków, czyli pachołek pomarańczowy lub żółty. A wtedy robimy do niego sprint po prostu.
Tak, czyli po uderzeniu piłki od razu osoba za nami krzyczy, jaki kolor mamy wykonać, znaczy do jakiego koloru mamy pobiec. Więc patrzcie na to.
Ok, jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj tam na dole. A odnosząc się jeszcze do tego naszego treningu, to nie, nie trzeba mieć żadnych przyrządów specjalistycznych typu drabinka, pachołek, bo pachołki można zastąpić butami, koszulkami, butelkami, dosłownie wszystkim, tak żeby było widoczne. A drabinkę można na przykład narysować, jak jesteście na boisku tartanowym, albo można po prostu robić bez drabinki, bo to ważne, żeby był ten ruch, żeby skoordynować pracę rąk z nogami. Więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeszcze napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich treningów. Cześć!